W tym filmie wybuduję jedno duże miasto, które będzie prostokątem. Więc dobra, jakbym chciał to zrobić? Chyba wiem. Mogę najpierw zrobić coś takiego, ale sobie wybiorę teraz dużą ulicę. O, na przykład coś takiego. I dobra, i chwila. Nie, popsułem. To ma być coś takiego. I tutaj będzie taki... No tu będzie prostokąt teoretycznie. To można uznać za prostokąt. To chwila, to coś takiego. O kurczę, ale mi ta gra jakoś przycina. Okej, niech będzie taki oj, to już jest prostokąt. I teraz dobra, ten prostokąt wypadałoby jakoś może powiększyć, tylko nie mam za bardzo pomysłu jak. Chwila, tu, tak dotąd i dotąd, coś takiego. No tutaj jest chyba trochę nierówno. Nie no, nie ma tragedii osobiście uważam. No i dobra, jest prostokąt i dobra, teraz wypadałoby go jakoś podłączyć tutaj. Więc chwila, niech to jedzie droga o taka. Hmm, kurde, ta droga trochę duża tu jest i to mogą być jakieś problemy, a tu są w dwie strony, to chwila. To wszystko trzeba ogarnąć. To usunę, to jeszcze usunę, to usunę i dobra, i tu będzie coś takiego, że tu będzie o coś takiego, a tu będzie wyjazd po prostu stąd. Okej, to ma sens osobiście uważam. I teraz tak, yy, najpierw wypadałoby sobie ogarnąć jakieś tutaj rzeczy, żeby to były podstawowe rzeczy, jak na przykład woda. To to może być na przykład to tutaj. To się jakoś tak podłączy, okej. Czemu w ogóle ten czas mi leci? On ma póki co być zastop- zastopowany. Okej, tu wszystko ma sens i teraz jeszcze trzeba sobie... Chwila, tu jak to wygląda? Nie wiem, co to jest? Amerykańskie domy? A czemu nie europejskie? Dobra, chyba włączę po prostu, że to ma być... Yy, że tu jest... A nie, motyw europejski chcę. Ja chcę europejski. Albo niech będą amerykańskie tutaj. I dobra, niech te domy będą... Tu myślę, że będzie najlepiej. Tutaj sobie zrobimy biura o dużym zagęszcz- zagęszczeniu. Strefa komercyjna, okej. I tu będzie strefa przemysłowa po prostu. Póki co niech to jakoś tak działa, ja ten czas w sumie puszczę na maksa. I... Aha, prądu nie ma, no to trzeba ogarnąć prąd. Elektrownia jądrowa. Ja tutaj mam oczywiście wszystko odblokowane, bo jakbym... Bo ja tutaj nie chcę żadnej serii z tego robić, tylko po prostu taką zwykłą rozgrywkę. I dobra, i co teraz? Muszę to sobie podłączyć, ta? Ta. I do czego to niby podłączyć mam? Do tego? Tutaj gdzieś? Nie, tutaj, okej. A to chwila, to można zrobić po prostu tak o. Jeden, to jest dwa, a tu jest też gdzieś trzeci, tylko jakby to zrobić? Chwila, to mi tak nie przejdzie. Okej. Okej, jest. No i prąd powinien być ogarnięty. Za mało wody, no aha, wodę, no trzeba wodę też ogarnąć. To się może przydać. To można tu postawić. Nawet w sumie kilka. I to już powinno ogarnąć problem. Ten budynek nie, do, nie nadąża, no nieźle. Tutaj w ogóle będzie taka wodna ulica, bo tutaj jest dużo wody, tu można robić przepompownię wód gruntowych. Zaawansowana przepompownia wód. Hmm, no nie wiem. Niech to też gdzieś tutaj stanie, albo nie, powinno wyjść. Okej, w ogóle te zadania to można wyłączyć. No nieźle, tu będzie problem. Kłopot został zażegnany. Świetnie. Okej. I czy teraz to miasto ma jak się rozwijać? Chyba ma. Czy tutaj ktokolwiek zamierza się wprowadzać? W sumie ten czas można przyspieszyć. Niby dwieście osób tu mieszka, tu póki co nikt nie jedzie. Nie no, jadą jakieś osoby, no nieźle. Yy, to co by się tutaj jeszcze przydało? To zaraz powinno być coś takiego, że na co tutaj ludzie narzekają. Yy, w sumie można by było postawić już jakąś straż pożarną. Centralna Agencja Wywiadowcza. A nie wiem, czy jest sens stawiania tego więzienia. Mo- Więzienie może się przydać. Póki co jedno. Policja można by było gdzieś postawić, tylko chwila, tak żeby tu był... A tu wszędzie będzie łatwy dostęp. To gdzieś tu po środku. Administracja, bank centralny. Okej, bank centralny też się może przydać. Tutaj to jest urząd miejski. To urząd miejski może być dosłownie obok i opieka społeczna to też dosłownie obok. Baza helikopter- helikopterów strażackich. No nieźle. A to można zrobić taki myczek, żeby na przykład tu jakąś ulicę po prostu usunąć. Jak teraz tą ulicę tu usunę, to tutaj może... Chwila. To co właśnie chciałem postawić. O, tu może to stanąć? Co to jest? Stacja straży pożarnej. To stacja straży pożarnej gdzieś tutaj obok może by się zmieściła. No ale nie zmieści się. To tutaj może być. Wieża dozoru pożarowego. Hmm. Czy mi się to opłaca stawiać? Póki co myślę, że nie. Kontrola... O, duże schronienie tymczasowe. To może być na przykład to tutaj. A tak to co to jeszcze jest? Jakieś szkoły albo o, uniwersytet medyczny. Kurde, jak tutaj stawiam te budynki, to trochę mi F P S spadły. Mam piętnaście F P S w takim momencie. Chwila. Teraz jest lepiej. Chwila, jak będę chciał sobie postawić to, co chciałem. A co ja chciałem? Duże schronienie tymczasowe. A to już nie jest postawione? Jest. O, to się może przydać też. To tutaj dosłownie obok i małe schronienie. Małe schronienie się nie przyda. O, uniwersytet medyczny. A to dalej mi F P S-y spadają, to nie wiem, o co pływa. Ale to mniejsza w to. To można sobie postawić o tutaj na przykład. A jak to miasto się póki co prezentuje? Nie no, jest git, już tysiąc osób tutaj w nim mieszka. Ludzie na coś narzekają, gdzie są miejsca pracy? No będą miejsca pracy chyba. To by można też było teoretycznie coś dobudować. Ale nie wiem za bardzo jak. Chwila. To ja we wezmę tą ulicę, tak żeby to dalej przypominało prostokąt. Można zrobić coś takiego i coś takiego. I teraz tu coś takiego. To bym usunął, te wyburzyć te budynki, one, bo one mi tu będą przeszkadzały teraz. To się później postawi na nowo. Chwila, tu. No nie no, bo to nie wychodzi jakoś tak prosto. Chwila, stąd. A z shiftem jakoś z kontrolem da się to, żeby to prosto wyszło. Chwila, mogę zrobić coś takiego i tu usunąć tę ulicę. I tutaj może coś, można coś postawić po prostu. I to dalej przypomina prostokąt. Ej, to ma sens. Chwila, jeszcze tutaj. Okej. Nie no, jest git, myślę. I tutaj będzie, tu będą miejsca pracy. No, przemysł jakiś, przemysł wytwórczy. No to chyba na całe tutaj dam. Albo nie, jeszcze strefy biurowe. Chwila, strefy biurowe można coś takiego zrobić. Okej. Specjalistyczny przemysł, tego nie potrzebuję póki co. I teraz nie powinno być żadnych tutaj problemów. I co ja tam usunąłem? Chyba te. Yy, od wytwarzania wody. Przepompownia wód gruntowych. Tutaj dużo ich postawię. To wody kompletnie nie zabraknie tutaj nigdzie. I co ja tam jeszcze usuwałem? Stąd chyba coś. No, jakąś opiekę społeczną stąd wywalałem, to można by było ją postawić gdzieś tu. Yy, to, to się nie zmieści, to też się nie zmieści. To te ulice stąd można powywalać. Ta ulica mi się nie podoba, okej. Teraz to wygląda lepiej i chyba jest git póki co. Ej, mieszkańcy szybko rosną. Na co oni tu będą teraz narzekali? Na co oni tu? W oczekiwaniu na karawan, no nieźle. Yy, to trzeba ogarnąć szybko. Ale nie wiem, gdzie to było. Tu i tu. O, krematorium jakieś? A to chwila, to krematorium można tu postawić.
Cmentarz, a karawan to... No tu co jest? Brak siły roboczej, ale siła robocza to się jeszcze ogarnie. Yy, dobra, chwila, bo tutaj były jeszcze jakieś ciekawe rzeczy, które chcę postawić. Nie wiem, jakąś politechnikę tu można dać. Uniwersytet, szkoła podstawowa, jakieś liceum albo miejskie liceum, niech będzie zwykłe. I szkoła podstawowa. Okej, myślę, że jest git. Yy, I chwila, bo to były ciekawe rzeczy. Można nawet lotnisko postawić. Centrum kosmiczne. O chłopie, niech to będzie gdzieś tutaj. Lotnisko międzynarodowe. Okej, dobra, to będzie trochę spore. Chwila, ja to, ja postawię to lotnisko, tylko to trzeba wywalić. I gdzie to było? Tu? I nawet lotnisko będzie. Chwila, tylko nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że ono jest tak blisko tutaj. Mogłem trochę źle zrobić. Mogłem, mogłem to trochę popsuć. A co to jest? Okej, to są tory. Centrum Badań Geologicznych. Można to postawić i co to jest? Wielki zderzacz hadronów. Nie wiem co to. Radioteleskop też można dać niby. A nie no, w oczekiwaniu na karetkę. Ej, a karetek, halo. Ja, wydaje mi się, że ja stawiałem tutaj karetkę. Instytut Zdrowia Publicznego. Nie stawiałem tego typu budynków jeszcze? To tutaj posta- będzie jeden. Tu może być Centrum Zapobiegania Chorobom. To się zmieści, okej. Szpital, szpital niech będzie tu i jest git. Klinika medyczna. No takie budynki to się ogólnie przydadzą. A tu już chyba nie powinno być problemu z karetką. Ha, brak połączenia kolejowego. Chwila, to ja wywalę to lotnisko. Chwila, lotnisko międzynarodowe. Ja poprzednio usunąłem. Chwila. Tu musi być połączenie kolejowe, a to zrobienie tego będzie ciężkie. To niech to lotnisko może jakoś gdzieś tutaj stanie. I teraz tak, tu ma być pociąg, yy, to obok gdzieś bym postawił jakiś mały dworzec, albo chwila. Hmm, co to jest? To to będzie? Nie, chwila, tu ulica. I to wyjdzie? No nie wiem, czy to w taki sposób miało wyjść. Może ja bym to najpierw z ulicą podłączył, to ma więcej sensu. Yy, chwila, to będzie taka o. Nie, to jest taka, to będzie taka. Okej, jeden i tu będzie dwa. Co dalej? Czego mi tu brakuje? Aha, tutaj jeszcze jakiś przejazd dla, dla samochodów, ale to ma być taki mniejszy, już widzę. Jest git? No chyba nie. O co pływa? Ej, dobra, to jest trudniejsze niż mi się wydaje. Ej, już pięć tysięcy osób tutaj mieszka w tym mieście. Ej, podoba mi się to. Tylko chwila, nie, nie ogarniam chyba torów w tej grze. Można dworzec kolejowy po prostu postawić. Tu, tu idą niby jakieś tory. Tory kolejowe, no to będzie to chyba. I nie, no to się łączy normalnie. To się, chwila, to się jakoś tako podłączy. Nieprawidłowy kształt, no nieźle. I chwila, teraz stąd. Gdzie ja to lotnisko postawiłem? A tutaj dopiero. Chwila, coś takiego. Tak, to idzie przejazd. Okej, jest. Mm, to tylko to bym wywalił, bo ta droga jest bezużyteczna teraz. Ej, to lotnisko będzie, będzie fajnie podłączone. Co jest? Nie wiem, co się wydarzyło. Aha, dzień już wchodzi, no nieźle. Ej, siedem tysięcy osób zaraz będzie mieszkało w tym mieście. Co, coś takiego? I to już będzie jeździć? Brak dostępu dla samochodów. Jak zrobić, żeby tu był dostęp? Co, będzie taka uliczka? Chyba, chyba jest. No, chociaż, no nie wiem. Nie, no nie pokazuje mi się ikonka, to jest. To lotnisko międzynarodowe powinno już działać jakoś. I teraz tak, chyba gdzieś tu utwórz trasę. Aha, a to, to trochę nie ma sensu to lotnisko, tak mi się wydaje. Chwila, tu są problemy z korkami? Minimalne.
No nie, jakoś se radzą. Ej, nie ma tragedii. Korek uliczny, nie ma tragedii, osobiście uważam. Eee, dobra, to co by się tutaj dalej jeszcze przydało? Jakieś atrakcje chyba dla tych ludzi. Co to gruz? No nieźle. Chwila, bo tu było coś takiego jak metro na przykład. Woda, port towarowy i port. Ej, to jakiś taki port towarowy można było sobie postawić. Port towarowy i obok zwykły. Bo tutaj mamy rzekę. Chwila, i teraz tak, yy, ulica jakaś. Taka o będzie git. Ej, no nie wiem. Jakoś ciężko to wszystko podłączyć. A to na pewno jakoś tędy ma wchodzić ulica, a nie jakoś tu? I co, już jest git? Chyba ta. Brak połączenia wodnego. Jest tam jakieś połączenie wodne, nie, wodne. Nie widzę tragedii. I chwila, co to jest? Ludzie tu nie mają jak przejść, ta? A jak tu się chodnik robi? Nie wiem, a gdybym zrobił coś takiego? No i po problemie. I już dziesięć tysięcy mieszkańców, ej, ale to się szybko rozwija. A chwila, bo ja chciałem metro jakieś tutaj postawić, bo było. Metro, tramwaj, podziemna stacja metra. To chwila, to można było postawić tu, tu, tu i gdzieś tutaj. I to będą cztery i co dalej? Nie, ja chyba tego nie podłączę, nie wiem jak tak w sumie. Nie no, są tutaj tory metra. Ale chwila, jak zrobić, żeby to było podziemne? Ej, jak podłączyć to metro tak, żeby to pod ziemią szło, a nie tutaj gdzieś jakoś... No tako, bo to... bo nie wiem w sumie. To się wydaje być trudne. To tym się zajmę później. Co tu jeszcze jest? Tramwaj. Tory tramwajowe, one mogą jakoś tutaj iść? Mogą. A to jakiś kłopocik jest, no to chwila. Stąd... Ej, nie chce mi pyknąć. Ej, dobra, to ja chyba tego nie ogarnę, ale to już mniejsza w to. Co to jeszcze są rzeczy, jakie do porobienia? Bo były takie rzeczy jak, o, na przykład jakieś parki. Park rekreacyjny. Trzeba takie rzeczy postawić. Mały plac, plac biwakowy, no nie wiem, może, może gdzieś tu być. Nakładające się na siebie obiekty, no nie, no nie zmieści to się tu nigdzie. No tu są też poważne rzeczy, ale chwila. Tu można to wywalić na przykład. Jeden. Tak, żeby tu prawie wszędzie było zielone. Boisko do koszykówki może być. Jakiś skatepark też może być. Nie wiem, wszystko w sumie, bo to chyba nieważne co tu postawię, to będzie git. Chwila, gdzie to było? O, jeszcze gdzieś tu są jakieś kłopoty? Niby są. To ogarnięte? Tutaj jest na czerwono. Atrakcje turystyczne. Można postawiać takie rzeczy. Można średniowieczny zamek postawić. Wieża obserwacyjna. Ej, tutaj by taka wieża obserwacyjna pasowała, myślę. Co, jeszcze gdzieś się... Nie, już nie ma nigdzie żadnego kłopotu, ale mogę jeszcze gdzieś park wodny postawić, niech będzie tu. I okej, wszystko ogarnięte, piętnaście tysięcy ludzi tu już mieszka. Ej, naprawdę dobrze mi idzie ta rozgrywka. Na co nie tu... niestabilne usługi pocztowe, na to mi tutaj narzekają. To chwila, to już to ogarniamy. Placówka do sortowania poczty. Tu może być. Urząd pocztowy. Okej, i teraz skrzynki pocztowe, żeby tu nigdzie nie było kłopotu. Co, że tu jest kłopot z tym, z pocztą, ta? Dlatego to jest na czerwono. No nieźle. Już nic tu nie zrobię. Gdzie są te usługi pocztowe? Mógłbym je w sumie postawić jeszcze gdzieś tam bliżej, teoretycznie. Yy, urząd pocztowy. Będzie lepiej? Chyba nie. No cóż, tu już lepiej nie będzie. Małe domy, no nic tu nie zrobię. Złe Z- zarządzanie odpadami. A chwila, to przecież idzie to jakieś wysyp wysypisko zrobić, czy coś takiego. Była taka opcja, tylko muszę ją znaleźć. O, zakład przetwarzania odpadów przemysłowych. Centrum recyklingu. No takie rzeczy też się przydadzą. Yy, tutaj? Ej, to nie jest jakieś trudne. Jak robiłem y, jako koło, to było cięższe. Tu wystarczy po prostu gdzieś ulicę zniszczyć i jakoś to idzie, więc fajnie. Ja też tu jakoś mega długo siedzieć nie będę, ale jeszcze tutaj chcę, żeby to było takie kompletne miasto, żeby to było wszystko, co musi być. Spalarnia odpadów to też się może przydać. Tutaj i wysypisko śmieci. Ja tego nie ogarniam, bo to trzeba jakoś dziwnie tutaj przeklikać, a ja nie wiem, jak to działa. I co dalej? Nieprawidłowy kształt. No i co mam z tym zrobić teraz? Nie wiem, to jest jakieś dziwne. Ale to już mniejsza w to. Ej, oni dalej narzekają na niestabilne usługi pocztowe. Nagromadzenie śmieci. Nie wiem, coś tu mogę jeszcze zrobić teoretycznie? Postawię więcej tego typu budynków. Centrum recyklingu. Niech będzie jeszcze jedno i tu jeszcze jedno. Są... Będą cztery. Cztery powinny starczyć. Nie powinno być tutaj żadnego kłopotu. Okej, tutaj nawet zamożność jest jakaś, więc nieźle. Co to jest? A, tu są tego typu rzeczy. Królewska willa. Ej, to będzie mocne. Takie rzeczy tu można postawić. Jakaś olbrzymia wieża, no to też może być. Tutaj są takie wieże, więc takie duże budynki, więc można to tutaj postawić. Okej. Ej, to będzie chyba git. Jakie obiekty się na siebie nakładają? Czemu to jakaś ulica jest? Ten budynek? Jaki to budynek? Nie wiem, można wywalić ten budynek. Yy, bo ja chcę mieć tutaj coś takiego i to powinno ładnie wyglądać. No, to wygląda git. Dalej ludzie narzekają na niestabilne usługi pocztowe. Ja nie, nie wiem już, co zrobić, żeby one były lepsze tutaj. Placówka do sortowania poczty. Mógłbym jeszcze więcej tego postawić. Jakoś gdzieś tu nawet w okolicy. Niech będzie coś takiego. Niestabilne łącze internetowe, to trzeba naprawić, bo wiem chyba jak. Albo nie wiem. Nie no, chyba wiedziałem, chwila. Nie, robiłem to kiedyś. To będzie tu? Telekomunikacja, okej. Coś takiego. Wieża telekomunikacyjna. Farma z... O, to mi się przyda. A to będzie się tak mieściło tutaj na środku? No niezbyt. To chwila, tu można postawić kolejne. Jakoś ciężko to wszystko dobrze zagospodarować, to, ten cały teren, bo nie wziąłem sobie go jakoś mega dużo. Okej, jest git. Tutaj też jest git i jeszcze tylko tą północ ogarnąć. Tu i tutaj. Okej, jest git, myślę. Jeszcze wieża telekomunikacyjna może się przydać, bo tu jest wolne miejsce i nie wiem, coś takiego. No i świetnie. Teraz znowu tysiąc osób na godzinę się wprowadza. Już jest dwadzieścia tysięcy osób tutaj w moim mieście. One się po prostu nazywa prostokąt. Tak to nazwałem i jest git. Na co oni to narzekają? Nagromadzenie ścieków. No nieźle, a co tu się stało? Ej, no znowu jakieś goofy rzeczy się dzieją. Zanim ja to ogarnę, to trochę minie. To można by było coś kolejnego od prądu postawić. Elektrownia wo- wodna, elektrownia słoneczna. Tu jest miejsce na elektrownię słoneczną i teraz to wystarczy podłączyć. Tylko nie wiem gdzie. Co jest? Aha, to jest z tego dziwnego czegoś. Dobra, chwila. Jak to idzie? To, to idzie tutaj. To chwila, to zrobię coś takiego. Tu by szło to jakoś ominąć? Ta, chwila, coś takiego, tak naokoło to pójdzie.
O, już nie powinno być jakiegoś problemu. Nie no, jest kłopot. Jest duży kłopot, ale nie wiem, jak go naprawić, taki jest problem. Bardziej, że tu nie mam miejsca na te wszystkie elektrownie. Nie, dobra, to jest trudne. Nie mam tu miejsca na to, żeby jakąś elektrownię tu postawić. Elektrownia węglowa. No też na nią tu nie znajdę miejsca. Tu może niby być jeszcze. Bo tu jest jeszcze wjazd do miasta, to może być. Okej. I co teraz? Dalej jest kłopot? Nie no, ogarnięte. No a tutaj jest większy problem z tymi korkami. A tu można było jakieś rondo postawić, tylko nie wiem jak. O, coś takiego. Por- poradzą sobie z czymś takim? Chyba. Może sobie poradzą, może nie. Zbyt niski poziom wód gruntowych, no nic z tym nie zrobię, za mało klientów, no bo mało ludzi w tym mieście mieszka. To jest trochę problem z tym. A ja tutaj nie zrobię miejsca, żeby więcej osób się wprowadzało. Tu? Tutaj też teoretycznie się mogą wprowadzać. Ale jak o dziwo tego nie robią. Tutaj na przykład. Tu idzie na spokojnie domy budować. Ale póki co tylko tutaj gdzieś się budują i nie wiem, czemu to tak wychodzi. Ale no mniejsza w to, już nic z tym faktem nie poczynię. I mi liczba osób tutaj w ogóle powoli spada. To trochę tragedia z tego wychodzi. No ale wydaje mi się, że to miasto jest kompletne.